Witam, witam wszystkich tutaj na odcinku nowym i przed chwilą była aktualizacja w Fortnite, jak to nagrywałem, ale w sumie jeszcze zbytnio nie grałem, bo miałem... Ale co? Są fajne rzeczy, ponieważ dzisiaj będzie turniej o piłkarki, nowy styl, a dobra, nieważne. Turniej o piłkarki, więc fajnie, ale ważniejsza rzecz jest taka, że dodali w końcu Predatora. Predator jest w końcu w grze. Za 3 godziny będą do niego questy. Jeszcze tu jest do niego emotka. Na mapie nie ma po update'cie. Wydaje mi się, że ten Predator jest największą zmianą. No ale ten update też nawet jakiś duży nie był, bo on na PC-cie, w sensie u mnie, ważył 600 megabajtów, on nawet gigabajta jednego nie miał. Nawet na telefonach chyba było więcej, tam był 700 megabajtów. Ale dobra, zobaczymy. Nie wiem, bo już widać tutaj nawet ten jego portal, ale jak ja w plikach gry słyszałem jego dźwięki, lecą ludzie, oj, leci dużo ludzi. Jak ja słyszałem w plikach gry jego dźwięki, to wydaje mi się, że on mocne jumpscary będzie mógł robić. Czy ja serio jedyne co mam to ten karabin śmieszny? Ty słyszę go! Jakieś jęki wydaje. Jest nawet muzyka. No, co? Co? Co jest? Co? Gdzie? Co? Co? Co się stało? Jakiego jumpscare'a mi walnął? Byczku! Jak on zadupia? Co jest? Daj go! Proszę! Nie, no wy sobie jaja robicie. Z tego co wiem, to jego nie ma na arenach, ale nie jestem pewien. Nie ma go na arenach i nie ma tych pomagierów śmiesznych, co spod ziemi wychodzą na arenach. No ale w sumie też się nie dziwię, że go nie ma na arenach i w sumie na turniejowych trybach, no bo jeżeli on faktycznie ma ten item, przez który się może być niewidzialny. Nie, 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 proszę. Trzeba spierdzielać. Nie, nie we mnie, nie we mnie. Nie, dobra. No ty sobie jaja ze mnie robisz.
Czy ktoś tu leci? Leci jeden chłop. Leci drugi, trzeci, czwarty, piąty. O, no dobra. Dobra, liczyłem, ale się przeliczyłem. Chyba że polecimy na przyjemny i z przyjemnego pójdziemy odwiedzić tamtą miejscówkę. To też nie byłoby jakieś mega głupie. Dobra, zróbmy tak. Lecimy na przyjemny i robimy wjazd na tą miejscówę. No nie gadaj, że na mój domek, chłopie, lecisz. Oj, nie szanuję cię, nie szanuję cię bardzo. O, S, kolejny poziom. Fałdolce. Nara. O, tam są jakieś strzały. To się słyszę. Może impulsem tam polecimy. Trochę nie mam ammo do M-ki. Ale jakoś sobie poradzę. Chłop tu jest. No ale że nie miałeś tych itemów. Słyszę go. Jest, jest, jest. Chłop się z nim tam. Chłop ma jego itemy. Nie, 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 nie odda. No, ty sobie ja ze mnie robisz. Ty sobie ze mnie teraz ja robisz? Byczku, gdzie ty czy ty się zrobiłeś niewidzialny właśnie? Czy to jesteś ty, byczku? No nie, no nie, no nie, no nie. No, czy ty serio stanąłeś? Oj, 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 byczku. No to muszę ci dojazd robić. Dobra, robimy mu dojazd. Ale mam aima. Ale leży. Dzięki, byczku. Ty udajesz.
Co? Ty! Nie gadaj, że mam tego chłopa. No nie! Nie teraz, nie teraz. Słyszałem jakiś dziwny dźwięk. Nie, gin, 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 gin. Jest! Mam to. What? Ale to jest schizowe. Siema. Jestem niewidzialny. Dobra. O nie, bo ja się wyłączam. Ja się wyłączam normalnie. Dobra, nie mam życia, ale mam item. Jezu, jak ja... O. Ta pompa czasami nic nie bi.